Najwydajniejszy z flagowców o rewelacyjnych wprost możliwościach fotograficzno-filmowych jest to Samsung Galaxy S25 Ultra w kolorze titanium z pamięcią wbudowaną o pojemności 512 GB pamięci na pliki, do tego 12 GB szybkiej pamięci RAM. Napędzany przez najwydajniejszy obecnie montowany w smartfonach procesor mobilny Snapdragona 8 Elite w 3 nanometrach, co powoduje, że ciężko będzie czymkolwiek go zaskoczyć. Ma zaawansowany system aparatów, główny sensor zyskał 200 megapikseli, więc nagrasz wideo i zrobisz zdjęcia w absolutnie topowej jakości. Mocna bateria 5000 mAh z super szybkim ładowaniem o mocy 45 W. Do tego rewelacyjny wyświetlacz, również zaliczany do najlepszych rozwiązań pod kątem jasności oraz ekspozycji wszelkich treści. 6,9 cala AMOLED z technologią LTPO. Samsunga Galaxy S25 Ultra nowego z pełną gwarancją producenta kupisz za kwotę 4899 zł w Lux Shopie przy ulicy Szeligowskiego 1 z możliwością wymiany i pozostawienia starego sprzętu w rozliczeniu. Po co przepłacać?